Ty, no nie mogę wyjechać. Dobra. Podłączyłem ją. Ja pierdykam, jakie tu góry, stary, są! Szczupionowa góra jest, człowieku! Stój! Jezus Maria! Znak rozpitolie... <laughs> Człowieku! Ludzie, kurczaki! Zagotowane! Wychodzę! Wariacie, co wychodzi? Główkę widać. Znaczy się już na górze jest. Ty, ledwie ci tam widać. Dobra, czekaj. Zobaczmy, co się dzieje. O, prawie ty patrz! Jo! Jakie to gigantyczne! Ja! Ja pierdykam, ty! Człowieku! Jezu, tu się idzie posrać! Dobra. No jo, ale kozak. Ej, ciekawe, czy wsadzić mogę? Ty, normalnie mogę zatankować se furę w SnowRunnerze! Stary! Ej, no to jaja są. Czekaj.